Moje śniadanie na ozdrowienie. Tak. Ty, <laughs> kurwa, nie potłukło się, całe szczęście. Ale położę wreszcie go w zlewie. Szklanki stłukłem dzisiaj na szczęście. To jest moje śniadanie. O, to. Kleik. Kaszka wielozbożowa i Junior Kombiotik. Tak, właśnie. Miłego dnia Państwu życzę.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Czarny Lamborghini. Oglądałem Aladyna, marzył mi się Genie. Dzisiaj wyjebane, leje się martini. Dziewczyny sobie.
Fuck the police coming straight from the underground. A young
Jest mój ulubiony, najgorszy, najbardziej obrzydliwy w smaku, ale najzdrowszy sok z rokitnika. Dzień dobry. Takie przyjemne miejsce w ogóle. Zobaczcie. Norblin. Nawet nie wiedziałem, że mam pod nosem. <laughs>